Witajcie na relacji ze stoiska firmy LG. Jest tutaj, słuchajcie, chyba największy tłum i bardzo ciężko będzie się nam przedrzeć, ale nie poddamy się bez walki. Nie dziwię się wcale, że jest tak dużo ludzi, ponieważ to LG wystawiło najwięcej telewizorów. Na samym wejściu, słuchajcie, jest specjalna ciemna komora, gdzie powieszono kilkaset telewizorów OLED i stworzono z nich coś w rodzaju galaktyki. Choć widziałem już takie scenerie na targach IFA, to muszę przyznać, że wciąż robią one wrażenie i jak się wejdzie do tego pomieszczenia, to aż nie chce się z niego wychodzić. Wejdźmy jednak dalej.
Just bought a 4K TV. I'm moving into a new house. I just bought.
Większą część targów, słuchajcie, wypełniają ekspozycje edukujące jeszcze klientów, czym jest właściwie telewizor OLED.
So we had to get new.
Wciąż ten element edukacyjny kuleje i mam wrażenie, że wiele osób ma problem ze zrozumieniem zalet tego rozwiązania, tak? Takich jak bardzo głęboka czerń, idealna czerń przede wszystkim, tak? Nieosiągalna dla żadnej innej technologii, czy praktycznie bezstratne kąty widzenia, co jest również niemożliwe do uzyskania przy telewizorach LCD. Mam nadzieję, że nasi czytelnicy już wszystko to wiedzą. Natomiast jeśli nie, to sugeruję szybko się zapoznać. Następna część targów to oczywiście zapewnienie, że telewizory nowe są zgodne z HDR-em. Najnowsza linia G6, o której zaraz sobie powiemy, słuchajcie, otrzymała certyfikat UHD Premium od konsorcjum UHD Alliance, a to znaczy, że telewizor jest nie tylko zgodny, ale że ma bardzo dobry potencjał do odwzorowywania tego efektu. W przypadku telewizora OLED wymagania są troszeczkę inne niż w przypadku LCD, a to głównie dlatego, że tego typu wyświetlacze najlepiej sprawdzają się w całkowicie ciemnych pomieszczeniach, bo tylko tam jesteśmy w stanie docenić tą nieskończoną OLEDową czerń. Tutaj, słuchajcie, dalsza część wystawki związana z HDR-em i z kompatybilnością. Tutaj też już jest najnowszy model, linia Signature się nazywa, oraz topowy model G6. Jestem bardzo jego ciekaw. Teraz spróbuję Wam go pokazać z bliska. Excuse me. Słuchajcie, telewizor jest niezwykle smukły. Nie widziałem chyba jeszcze tak smukłego telewizora OLED. Ma on właściwie grubość kilku kart kredytowych. Tak się on prezentuje. Mam nadzieję, że będzie widać na tym wideo. Jest on praktycznie tak samo szczupły na całej powierzchni z tyłu, natomiast na dole jest troszeczkę pogrubiony. Tutaj umieszczono wszelkie układy logiki oraz głośniki. To jest dobra wiadomość, bo umieszczenie głośników w tego typu obudowie pozwala uzyskać na pewno znacznie lepszy dźwięk, ponieważ te głośniki nie muszą być aż tak bardzo odchudzone.
Generalnie telewizor wygląda bardzo designersko. Słuchajcie, zaraz Wam go spróbuję pokazać od tyłu, bo tym też bardzo chwali się producent, że nie tylko przywiązano tutaj wagę do frontu, ale także do wyglądu od tyłu. Tutaj mniej więcej możemy się temu przyjrzeć. Jest to właściwie monolityczna tafla szkła. Są tutaj też te same modele z nadrukowaną grafiką z tyłu. Nie wiem, jak to będzie, słuchajcie, w finalnych telewizorach. Tutaj możemy też zobaczyć, jak wygląda spód. Szeroki, po prostu elegancki, aluminiowy element. Dobrze, chodźmy dalej. Mamy tutaj nowe serie wyświetlaczy LCD Super Ultra HD. Serie, które tutaj stoją, nazywają się UF 9500, a w Polsce zazwyczaj zapewne będą nazywać się UF 950, bo tak to przeważnie, taka jest przeważnie nomenklatura amerykańsko-europejska. Jak widzicie, telewizory te też są niezwykle smukłe. Właściwie mam wrażenie, że jest tutaj jakiś powrót do wyścigu na smukłość ramki, tak? Natomiast skonstruowanie aż tak szczupłego wyświetlacza LCD no, na pewno było niesamowitym wyzwaniem konstrukcyjnym. Aż dziwię się, jak się to udało. Tutaj również mamy grubość praktycznie paru kart kredytowych. Mam nadzieję tylko, że nie odbije się to negatywnie na jednorodności wyświetlania, ponieważ konstrukcja takiego telewizora jest bardzo, bardzo trudna. Przekonamy się, nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc. W dalszej części oczywiście telewizor 8K. Mówię oczywiście dlatego, że taki sam alternatywny model widzieliśmy na stoisku Samsunga, więc i tutaj nie mogło go zabraknąć. Telewizor ma 98 cali. Słuchajcie, czyli powiedzmy sensowny rozmiar, żeby w ogóle o 8K zacząć mówić, ale tutaj zapraszam Was do naszego kalkulatora odległości na forum. Na głównej belce forum jest link i tam sprawdzicie, z jakiej odległości mniej więcej ma sens rozdzielczość 4K, no a 8K no to wszystko co bliżej. Tak mniej więcej się prezentują nowinki u LG. Tutaj mamy oczywiście prezentację nowych funkcji, natomiast to na pewno szerzej opiszemy w naszych, słuchajcie, testach, jak już wyświetlacze pojawią się u nas w redakcji, co mam nadzieję nastąpi niedługo. LG posiada też w swojej ofercie projektory Pico. Niewykluczone, że również któryś z nich weźmiemy do testów.
Ponieważ jest to ciekawe, tak? Jak można uzyskać dosyć spory obraz z projektora dosłownie o wielkości kilku paczek, no może nie zapałek, bym przesadził, powiem może mało politycznie poprawnie, paru paczek papierosów. Tutaj strefa, gdzie jest bardzo, bardzo głośno. A zobaczcie czemu. Takie głośniki. Marzenie chyba każdego, kto organizuje imprezę domową. I bardzo ciekawy design. W dalszej części mamy już AGD. Tutaj również są ciekawe rozwiązania, jak na przykład pralki z dwoma bębnami, czy lodówka z podwójną parą drzwi. Natomiast nie będę Was nudził tym, bo wiem, że nie tego oczekujecie w tej relacji. Na koniec, słuchajcie, dodam jeszcze, że wszystkie właściwie telewizory OLED, oprócz tych, które znalazły się w tym pomieszczeniu z tą sferą, są płaskie. I z tego, co patrzyłem wstępnie w ofercie LG, znajdą się głównie telewizory płaskie OLEDowe w tym roku. Mnie osobiście ta informacja cieszy. Nie wiem, czy wśród Was są jacyś fani technologii zakrzywionych telewizorów, ale ja wiem, że tak nie do końca, że przeważnie jednak wolicie płaskie. I tutaj firma LG powinna Was uraczyć na nadchodzący 2016 rok. Także zostańcie z nami, na pewno o tych wszystkich nowinkach niedługo dowiecie się dużo więcej. Pozdrawiam.